Bardzo serdecznie, z tej strony HubiHubi na kolejnym odcinku ze Soccer Stara. Kiedy ten odcinek wleci? Nie wiem, na razie nie mam internetu. Jak to wyjdzie, zobaczymy. Mecz. Oczywiście kariera mną. Okej. No niech będzie. To sobie podek. Będę miał lepsze relacje z fanami. No ale oczywiście to się to wyjdzie na minus kosztem tego, kosztem energii, no ale to mniejsza z tym. Okej, jeden zero. Na razie jesteśmy bez akcji. Co mnie nie ukrywam, martwi. Dobra. Dobra, jest dwa do jednego. Mamy asystę. Kolekcjoner asyst normalnie. Muszę zacząć strzelać. Muszę zacząć strzelać. Kurde, pytanie jak? Dobra, zagrajmy to w ten sposób. Jajajajajajajaj, nie wyszło. No cóż, bywam. Okej, zagranie w tą. Ojej, jej, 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 ale dobra, jest trzy jeden. Wygrywamy trzy jeden. Coraz bliżej awansu. dwadzieścia trzy mecze rozegrane. trzydzieści meczy, czy jeszcze siedem. No już nawet awans pewny mamy, ale wolę za chwilę zobaczyć. Wolę się upewnić za chwilę. Achievement. Jak to jest z achievementami? To mi tutaj pięćdziesiąt asyst. No chyba tu jestem najbliżej tak naprawdę. Znaczy, że mam więcej tak naprawdę właśnie no akcji do tego. Nie, nie będę przyjmował gotówki. Chyba ich pogrzało. Dobra, mecz z Górnikiem Łęczna. Mecz na szczycie kolejny. No i zaczynamy od straty gola. Zróbmy tak. Ojeju, ale żebym fatalnie to zrobił. To było fatalne. Dobra, nie dam sobie szansy. Za dużo wykorzystywałem w zeszłym, w poprzednim odcinku.
Dobra, dam sobie szansę jednak. Ojej, chyba nie wiem, czy siądzie w ogóle. Dobra, siadło. Jest! Kolejna bramka, trzynasta bramka. Bodajże trzynasta. No ale jest to no, kolejna bramka w mojej kolekcji, dobra. Sprób- spróbuję najpierw strzelić. Dobra, nie dam rady, bo tu widzę, że po prostu jestem blokowany, to muszę zagrać w ten sposób jakoś. No nie dam rady, dobra. Nie będę, nie kombinuję. Nie będę kombinował jak koń pod górkę. Dobra. Kurde, dwa jeden. No na szczycie to jednak. No na Górnik był zdecydowanym faworytem, to się nie ma co dziwić. Jest przynajmniej ramka. Dodanie. Muszę pomyśleć. Kłamie. Kurde, dobra, dam sobie tą jedną próbę, bo tylko tak naprawdę na zmniejszenie rozmiarów porażki. Kurde. A jestem dzbanem. Ja pierdolę. Dobra. Przegrywamy trzy jeden. I na razie cztery cztery bilans dzisiaj. Trzy wygrana porażka i zdobyte. Dobra. Soccer Box. Możemy otworzyć. A, to tak, zapomniałem, że muszę mieć internet. <laughs> Hmm. Mecz z Legionową. Legionowią. Okej, lecimy. Let's go. Musimy się podnieść po tej porażce z Górnikiem na własnym terenie. Oj, oj, oj. Za bardzo, za bardzo. Dobra, jeszcze jedna próba. Nie, no nie wierzę. Dobra. Zagram. Serio? Są jaja jakieś?
Zobaczysz, no, no chyba nic nie zostaje innego jak... Ja pierdzielę, no słupek. Ja wiem, że każdy głupek strzela w słupek. Dobra, jest teraz poprawka dwa jeden. No za dużo tych diamentów wykorzystuję, kurde. Nie powinienem tego robić, no ale cóż. Jest dwa do dwóch. Hmm. Trzeba to jak najbardziej wykorzystać. Trzeba to szybko zadobić. Dobra, no. Jak ja mam kurde tutaj rozegrać akcję, skoro mam podanie na środku pola? No jest no dwa do dwóch. Podanie. No niestety, no nie wyszło akurat. Ten mecz nam totalnie nie wyszedł. Jestem bardziej wyskilowany. To ty nie, to wy nie powiecie, że jestem. Zobaczmy. Korona i świt. O ja pierdzielę. Świt. Zwłaszcza ten świt. Hmm. To chyba za, za każdy kolejny level. Dobra, mamy drinka dodatkowego, gdzie jeszcze będziemy mieli jeden mecz. Mecz ze Stalą Rzeszów na własnym terenie. No musimy to wygrać, bo Górnik zaczyna się do nas zbliżać. Kurde. Że to mi się tak koszulki zaczęły mylić, że to się w głowie nie mieści. Bo nasze takie niebieskie bardzo, tutaj niebieskie paski. Exquisite, okej. Ojej. No właśnie. Demet. Cholera. Good. No kurde, no co za bramkarz? No niestety. Koniec meczu, niestety. Przegrywamy kolejny mecz. Górnik tylko punkt do nas się zbliżył. O.
No, przedłużymy sobie ten. Czas na mecz z Widzewem. Ja zaczynam się niepokoić. Zostawię. Lecimy. Mecz z Widzewem. No zobaczymy. Okej. Jest dwa do zera. Mamy kolejną asystę. Tyle się odblokowaliśmy. Może ta asysta nam pomoże. To się trochę tak bardziej odblokujemy. No. Przyjęcie. Ojej. Może to fatalnie zrobił. Dobra. Tak to leciało szybko, że ja sobie dam... Dobra, jeszcze dam sobie tą jedną szansę. Offside. Cholipka. Za wcześnie. Jest. trzy do zera. No zaczynamy coraz bardziej rzucać... Bardziej, coraz bardziej po prostu no, no rzucać swoją grę. Dobra. Ajajajajaj. Już myślałem tak na szybko robić coś, bo nie, nie wiedziałem co, co zrobić. No dobra, nieważne, wygrywamy. trzy do zera z Widzewem. Bardzo cenne zwycięstwo. Za nami się zaczyna robić grubo. Niestety. Dobra, buty. Dobra, to sobie weźmiemy. Profil sponsorzy to nie. Gdzie to było? Social. Play to improve. Ok. Find the par. X D. Ok. Jest. To muszę sobie polepszyć relację z trenerem. Szukam jeszcze raz pary.
Jest. Dobra, mamy. Dobra. dziewięćdziesiąt niestety. No cóż, no to było na tyle, jak widzicie. Achievementów no niestety nic. Mam nadzieję, że się filmik podobał. Lecimy dalej w następnych odcinkach. Trzymajcie się na razie. Cześć.